Cześć, jestem Marek. Dzisiejszy temat: potęgi, zadania z arkuszy maturalnych CKE w nowej formule, poziom podstawowy. W tym filmie zebrałem dla Was zadania z kilku arkuszy maturalnych CKE w nowej formule 2023, które pojawiły się w ciągu ostatnich kilku lat na maturach, czy to oficjalnych terminach, terminach poprawkowych, czy też próbnych. Po krótkim intro jedziemy z tematem. Arkusz maturalny, matematyka podstawowa, maj 2025. Zadanie pierwsze. Pierwiastek z 32 minus pierwiastek z 2 do kwadratu. Pierwiastek z 32 rozbijemy sobie, że to jest 16 razy 2 minus pierwiastek z 2 do kwadratu. Z tego mamy pierwiastek z 16 to jest 4, czyli mamy 4 pierwiastki z 2 minus 1 pierwiastek z 2 do kwadratu. Otrzymujemy 4 pierwiastki z 2 minus pierwiastek z 2, czyli 3 pierwiastki z 2 do kwadratu. Zatem mamy 3 razy 3 to jest 9. Pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2, czyli mamy 18. Odpowiedź B. Zadanie drugie. W liczniku mamy 5 do potęgi 12 plus 5 do potęgi 13 plus 5 do potęgi 14, a w mianowniku 5 do 12. Takie zadania rozwiązujemy w ten sposób, że wyłączamy przed nawias czynnik o najmniejszej potędze, jeżeli mamy te same podstawy oczywiście. Więc tutaj mamy 5 do 12, wyłączamy sobie przed nawias, a w nawiasie zostaje nam 1 plus 5 do potęgi pierwszej plus 5 do potęgi drugiej. To jest dzielone przez 5 do 12. Mianownik nam się upraszcza z czynnikiem przed nawiasem i zostaje nam 1 plus 5 plus 25, czyli to jest 31. Odpowiedź B.
Zadanie z arkusza CKE próbnego z 29 września 2022 roku. Oblicz wartość wyrażenia 1 plus 3 razy 2 do potęgi minus pierwszej i to wszystko podniesione do potęgi minus drugiej. Z tego mamy tak. 1 plus 2 do potęgi minus pierwszej to jest 1 przez 2, czyli mamy 3 drugie do potęgi minus drugiej. 1 to są 2 drugie plus 3 drugie to mamy 5 drugich do potęgi minus drugiej. Czyli w efekcie otrzymujemy 1 przez 5 drugich do kwadratu, czyli mamy 1 przez 25 czwartych, a to jest 4 25. Matura próbna 14 grudnia 2022 roku. Mamy wyrażenie w nawiasie 5 razy 5 do 1 drugiej i to wszystko do potęgi 1 trzecia. Czyli tutaj mamy coś takiego. Mamy 5 do potęgi pierwszej razy 5 do potęgi 1 druga i to wszystko do potęgi 1 trzecia. Czyli mamy tak, przy mnożeniu potęg o tych samych podstawach dodajemy do siebie wykładniki. Czyli otrzymujemy 1 plus 1 druga to są 3 drugie i to wszystko do potęgi 1 trzecia. Teraz mamy potęgę potęgi, to mnożymy przez siebie wykładniki, więc otrzymujemy, trójki nam się uproszczą i mamy 5 do potęgi 1 druga. A to jest pierwiastek drugiego stopnia z 5. Odpowiedź C. Zadanie drugie z matury z maja 2023 roku. Mamy wyrażenie pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 szesnastych razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. Ponieważ mamy tutaj iloczyn pierwiastków tego samego stopnia, to możemy sobie to połączyć pod jednym znakiem pierwiastka i mamy wtedy minus 27 szesnastych razy 2.
Dwójka upraszcza się z szesnastką, mamy 8, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 ósmych. Czyli to się równa minus pierwiastek trzeciego stopnia z 27 to jest 3. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to jest 2, czyli mamy minus 3 drugie. Odpowiedź A. Arkusz CKE, matematyka podstawowa, czerwiec 2023 roku. Mamy pierwiastek z x razy pierwiastek trzeciego stopnia z x i razy pierwiastek szóstego stopnia z x. Pierwiastek drugiego stopnia z x <clears throat> to jest x do potęgi 1 druga razy pierwiastek trzeciego stopnia z x to jest x do 1 trzeciej. I pierwiastek szóstego stopnia z x to jest x do 1 szóstej. Czyli mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach i różnych wykładnikach. Zatem dodajemy do siebie wykładniki. To mamy x do potęgi, wspólny mianownik to będzie 6, czyli tutaj mamy 3 szóste plus z 1 trzeciej to będziemy mieli 2 szóste plus 1 szósta. 3 szóste plus 2 szóste plus 1 szósta to jest 6 szóstych, czyli 1. Czyli mamy x do potęgi pierwszej. Odpowiedź A. Mały przerywnik. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, podoba Ci się ten film, bądź masz jakieś pytania, napisz proszę komentarz, daj łapkę w górę lub zasubskrybuj ten kanał. Pozwoli mi to rozwijać ten kanał dla Was, dla Ciebie i publikować nowe, mam nadzieję, ciekawe i pożyteczne treści. A teraz jedziemy dalej z tematem. Arkusz maturalny z sierpnia 2023 roku, zadanie drugie. Oblicz wyrażenie i wybierz odpowiednią odpowiedź. Mamy tak, 3 pierwiastki z 45 minus pierwiastek z 20 to się równa. Nie możemy od siebie odjąć tych pierwiastków, bo mają różne liczby podpierwiastkowe. Ale możemy zauważyć coś takiego, że 45 to jest 9 razy 5, a 20 to jest 4 razy 5.
I w efekcie otrzymamy pierwiastek drugiego stopnia z 9 to jest 3. Więc mamy 3 razy 3 to jest właśnie 9 pierwiastków z 5 minus pierwiastek drugiego stopnia z 4 to jest 2, czyli mamy minus 2 pierwiastki z 5, czyli mamy tak, 9 jabłek minus 2 jabłka to jest 7 jabłek, czyli 7 pierwiastków z 5. Odpowiedź D, bo to jest pierwiastek z 5 to jest 5 do 1 drugiej, czyli 7 razy 5 do 1 drugiej. Następny przykład. Arkusz z grudnia 2023 roku. 3 do potęgi minus 2,4 razy 3 do potęgi 2 piąte i to wszystko do potęgi 1 druga. Przekształćmy sobie to. Mamy 3 do potęgi minus. Tu mamy 2,4, to jest 24 dziesiąte, to jest 12 piątych razy 3 do 2 piątych. I to wszystko do 1 drugiej. Czyli mamy tak. Iloczyn potęg o tych samych podstawach. Przepisujemy podstawę, a wykładniki do siebie dodajemy. Mamy minus 12 piątych plus 2 piąte, to jest minus 10 piątych do potęgi 1 druga. A to mamy 3 do potęgi 10 przez 5 to jest 2, czyli do minus drugiej. I wszystko do 1 drugiej. Teraz mamy potęgę potęgi, czyli mnożymy przez siebie wykładniki. Czyli w efekcie otrzymujemy 3 do potęgi minus, dwójki się uproszczą, do minus pierwszej, czyli 1 trzecia. Odpowiedź C. Arkusz maturalny CKE, Matematyka podstawowa, czerwiec 2024 roku. Dokończ zdanie i wybierz właściwą odpowiedź. Mamy tak. 2 do potęgi minus pierwszej razy 32 do potęgi 3 piąte. Więc tak, nie możemy tutaj dodać do siebie wykładników, bo mamy różne podstawy. Musimy doprowadzić do sytuacji, żeby mieć te same podstawy potęg. Więc tak, 32 możemy zamienić na potęgę dwójki.
Bo to jest 2 do potęgi trzeciej to jest 8, do czwartej 16, czyli do piątej to będzie 32. Czyli otrzymujemy 2 do minus pierwszej razy 2 do potęgi piątej i do potęgi 3 piąte. Teraz tutaj mnożymy przez siebie wykładniki, piątki się upraszczają i otrzymujemy 2 do minus pierwszej razy 2 do potęgi trzeciej. W tym momencie mamy iloczyn potęg o tych samych podstawach, więc dodajemy do siebie wykładniki i otrzymujemy w efekcie 2 do potęgi minus 1 plus 3, czyli 2 do kwadratu, a to się równa 4. Odpowiedź D. Arkusz maturalny CKE, sierpień 2024 roku. Dokończ zdanie i wybierz prawidłową odpowiedź. Mamy 4 25 do potęgi minus 0,5. To jest 4 25 do potęgi minus 1 druga. A to jest 1 przez pierwiastek z 4 25. Tak? Bo a do minus pierwszej to jest 1 przez a, a a do potęgi 1 druga to jest pierwiastek drugiego stopnia z a. Tak? Zgodnie z tym mamy 1 przez 2 piąte, czyli 1 podzielić przez ułamek, to znaczy pomnożyć przez odwrotność, to mamy 5 drugich, a to jest 5 przez 2, to jest 2,5. Odpowiedź C. Arkusz CKE, Matematyka podstawowa, grudzień 2024 roku. Pierwiastek piątego stopnia z 5 razy 1 piąta i to wszystko do potęgi minus piątej. Pierwiastek piątego stopnia z 5 możemy zamienić sobie na potęgę piątki, że to jest 5 do potęgi 1 piąta razy 1 piąta to jest 5 do potęgi minus pierwszej. To wszystko do minus piątej. Czyli mamy tak. Mamy iloczyn potęg o tych samych podstawach, więc dodajemy do siebie wykładniki i mamy zatem 5 do potęgi 1 piąta minus 1, czyli 1 piąta minus 5 piątych to są 4 piąte To wszystko do potęgi minus 5. Sorry, minus 4 piąte. 1 piąta minus 5 piątych to jest minus 4 piąte. Teraz mamy potęgę potęgi, więc wymnażamy przez siebie wykładniki. Więc mamy minus razy minus da nam plus. Piątki się upraszczają i otrzymujemy 5 do potęgi czwartej, czyli odpowiedź A.